Cześć, tu siemovietrip. Pozdrawiamy Was z Bad Kissingen. Jesteśmy na offroadowo-wyprawowych targach, podobno największych takich na świecie i faktycznie jest tutaj tego tyle, że nie wiemy, na czym skupić wzrok. Jest tu mnóstwo jakichś dziwnych rzeczy.
Nawet nie wiem, jak to się nazywa.
Nic właściwie nie wiemy. Szafki z tymi tam...
Skórzane portki.
Oczy mamy rozlatane, jest tu tyle pięknych, wyprawowych pojazdów, że naprawdę ciężko wybrać jeden najpiękniejszy. Myślę, że jest to po prostu niemożliwe. Jest tutaj też mnóstwo akcesoriów. My będziemy szukali inspiracji do naszego kampera. Ale zanim tutaj przyjechaliśmy, zatrzymaliśmy się w pięknym, ustronnym miejscu, też w Bawarii, około siedemdziesiąt kilometrów stąd. Spędziliśmy tam jedną noc. Piękne miejsce nad stawem, z przygotowanym miejscem na ognisko, zaciszne, z piękną niemiecką złotą jesienią w tle. Za nami samochód podobny do tego, który chcemy zbudować. Weszliśmy tam z ciekawości, jak rozwiązana jest kabina. Jest tam na przykład sypialnia na stałe, co jest kuszące, dlatego że nie trzeba tego rozkładać, bawić się, jak coś w dzień potrzebujesz się zdrzemnąć, to to po prostu masz. Zmieściły się też cztery miejsca siedzące, cała kuchnia i łazienka w tym miejscu, w którym my sobie ją też wyobrażaliśmy, że będzie.
No właśnie tutaj ubikacja jako przejście. Jest dzięki temu dużo więcej otwartej przestrzeni w środku i tutaj dojście, pokaż, do, dojście do yy, kierowcy, do kabiny.
No, podoba mi się. Bardzo ciekawe, fajne rozwiązania. Ciekawe też jest to, że z każdej strony mamy niewielkie, żeby nie tracić ciepła, ale jednak okno. Wpada trochę tego światła i widzimy z każdej strony kampera, co się dzieje.
Za nami pierwsza z korków wykonana kabina. Zaraz dowiemy się troszkę więcej, opowiemy o tej technologii. So, uh, what have we got here and uh, what is it made of?
Uh, this is our uh, pop-up camper. It's made from renewable materials, from flax fiber, which is basically linen. And as an insulator, we use cork instead of uh, normal foam.
Uh, so it's eco.
Yes, completely.
Why is it better than anything else?
Uh, because it is insanely tough. You can hit it with a hammer and you won't damage anything. And it's quite light. So the cabin empty weighs three hundred thirty kilograms and fully loaded it's five hundred.
To są te płyty, o których przed chwilą opowiadaliśmy i tak jak widać, cienka warstwa ta zewnętrzna i tutaj zgniecione, prasowane e, korki. Natomiast do mebli wewnątrz jest użyta taka płyta i tutaj jest ta właśnie papierowa harmonijka. One, to jest naprawdę lekkie, po prostu to nie waży praktycznie. pięćdziesiąt kilogramów ważą wszystkie meble, to robi wrażenie.
Widzieliście łopatę za dwieście euro? To jest taka właśnie. Składana i pewnie można nią polować na bizony.
Co to oglądasz?
Mocowania trapów, które są tu. Ale trapy chyba się dobiera do koła. Tak sobie teraz pomyślałem. Czyli dopiero jak będziemy mieć kupione koła i opony, dopiero wtedy kupimy trapy. Pod te koła i opony.
Tych rodzajów pojazdów wyprawowych jest naprawdę sporo. Ciężko zliczyć ile, ale tutaj mamy okazję przyjrzeć się takiemu kultowemu Land Cruiserowi z zabudową kempingową. Widać, że jest to pojazd ostro wyprawowy. Myśmy rozważali mm, zakup pick-upa i zbudowanie takiej budy. Widzimy teraz realnie, jakie to ma wymiary i ile to może e, miejsca dawać. Te Land Cruisery to są chyba jedyne pojazdy, które dobrze wyglądają z alkową. Jak widzimy takie kampery, no to, to takie obłe, nie za fajne. Na naszym samochodzie też raczej byśmy nie chcieli, a tutaj wygląda to kozacko.
No, muszę przyznać, że do Land Cruisera alkowa pasuje.
Spotkaliśmy też już dobrze nam znany pojazd, czyli Amfibia od A T V Europe. Wystawione jest tutaj, ale spodziewamy się, że jak za chwilę zajrzymy do namiotu, to zobaczymy też kampera Sławka. No i to jest stanowisko z naszym niewielkim, ale jednak udziałem, bo ten film, który można tutaj obejrzeć, nagraliśmy, zmontowaliśmy, czyli wyprodukowaliśmy my jako Siemówi. No i tutaj można podziwiać tego pięknego kampera, którego pokazywaliśmy Wam dwa odcinki temu. Teraz na górze możecie sobie rozłożyć zakładkę i sprawdzić. Siemo znalazł fajny bajer, czyli składane miejsce na ognisko, ale jak wzięłam to do ręki, to nie jest to takie super przenośne, że wrzucasz do plecaka, bo ledwo to trzymam.
Bez przesady. Wcale nie jest ciężkie.
No dobra, ale zdychę ma.
Bo <laughs> ten szesnastotonowy potwór za jedyne dwieście trzydzieści tysięcy euro na pewno dojedzie wszędzie, tam przynajmniej gdzie nie ma dużych drzew
I wiaduktów.
i wiaduktów. <laughs>
Ogromna kabina, <laughs> wielki pokój po prostu. E, znajduje się w środku tego Mercedesa, o którym przed chwilą mówił Siemo. No przestrzeń jest ogromna, wiadomo, gdyby to zabudować, byłoby tego miejsca trochę mniej, ale spójrzcie, grill sobie stoi jak chce. Ten bagażnik, po prostu w życiu czegoś takiego ogromnego nie widziałam, a podejrzewam, że to jest sypialnia, a pod spodem dopiero jest bagażnik. A tutaj mamy coś, czego nawet nie będę próbować rozumieć, ale też będzie to nas niestety dotyczyło, czyli jakieś przetwornice, yy, szafki z tymi tam bezpiecznikami. Nawet się boję używać tych słów, bo nie wiem, czy użyję dobrych.
Kontrolery baterii.
Jest tu mnóstwo jakichś dziwnych rzeczy, które niestety też będą musiały i mnie zainteresować, ale może jeszcze nie czas. Wiem, bo tak mi jest trochę cieplej. dziesięć kilogramów, składany rowerek. Bardzo kompaktowy, muszę przyznać.
Handgepäck.
Mhm.
Handgepäck, Hand luggage, Hand luggage size.
Aha. Wiemy, że na świecie jest sporo składanych rowerów, ale czegoś takiego to my jeszcze naprawdę nie widzieliśmy. Mega kompaktowy, maleńki rowerek, który stał się dla nas zagwozdką, bo był tak imponujący, że zastanawiamy się, czy nie powinniśmy naszych graveli się pozbyć już na czas tej długiej podróży i mieć czegoś takiego. Maleńka walizeczka pasuje jako bagaż podręczny do samolotu, mieści się tam, gdzie są półki nad siedzeniami w pociągu, no i zmieści się w każdej szafce po prostu. Mały, rozkładasz, natychmiast jedziesz, jeszcze dopasowuje się do twojego ciała, no niesamowite, wydajne jeżdżenie rowerem. Bardzo imponujący model. <laughs>
Kominek w kamperze bardzo bym chciał mieć, ale to chyba fanaberia.
Ale słodki mały był ten piecyk, może jednak. <laughs> Siemo już nieraz mówił, że chciałby mieć w kamperze piecyk. Zawsze uważałam, że to bez sensu i on też dojrzał do tego, że to jest fanaberia, ale jak zobaczyliśmy te, to zaczęliśmy się wahać. Wyglądają po prostu przeuroczo i jak się okazuje, taki piecyk, bo to on by pasował ewentualnie do naszego samochodu, daje moc trzy kilowaty i jak opowiedział nam sprzedawca, gdy on ogrzewał swojego Sprintera, to po godzinie było mu już za gorąco, musiał uchylać okna. Jest to też system, który może grzać wodę, więc no ciekawe rozwiązanie, bo bardzo ładne i klimatyczne. Ten jest troszkę większy niż te, które poprzednio oglądaliśmy, tak dziesięć razy większy. Sześć godzin spędzonych w Bad Kissingen na targach offroadowo-terenowych i wyprawowych dało nam poczucie, że nic właściwie nie wiemy. Jest tyle bajerów, tyle gadżetów, tyle wyposażenia, które można kupić, które ułatwia życie. I jest tak dużo rodzajów tych bajerów, że ciężko się w ogóle na cokolwiek zdecydować. Tutaj się dowiedzieliśmy, że naprawdę dużo jeszcze przed nami pracy, że żeby to wszystko było lekkie, żeby było kompaktowe, żeby jak najmniej tego bagażu ze sobą zabierać. Samochody są przepiękne, wiele jest raczej jednak ciężarowych, raczej sporych takich samochodów już budowanych na ciężarówkach. Nasz będzie nieco mniejszy, taki też nam się udało odwiedzić.
E, ale tutaj jest ich nieco mniej. Parę patentów podłapaliśmy, kilka patentów na pewno u siebie też wykorzystamy. Jest tutaj też mnóstwo gadżetów, wyposażenia, które będziemy również musieli zainstalować w swoim kamperze, jak chociażby lodówka tutaj po lewej. Przekonaliśmy się, że mniej więcej taki rozmiar będzie nam potrzebny, bo jeżeli chcemy spędzić dwa tygodnie na dziko, no to musimy mieć to miejsce, musi tam się zmieścić mała, ale jednak zamrażarka. I tutaj mamy okazję po prostu tego dotknąć, sprawdzić sobie, otworzyć, zobaczyć, czy to się dla nas spisze, czy nie, jakie to jest rzeczywiście szerokie. I to wszystko są właśnie te targi. Mnóstwo bodźców, wszystkiego dookoła od groma. Trudno się połapać i trudno się tak naprawdę zdecydować, za co się zabrać i na co się ukierunkować, ale zdecydowanie warto tutaj przyjechać, bo tych inspiracji do tego, jak zbudować naszego kampera, jest tu po prostu mnóstwo, cała masa. Jesteśmy po całym dniu targów, spędziliśmy tam sześć czy siedem godzin na oglądanie tego wszystkiego, wróciliśmy mega głodni, na szczęście mamy przyczepkę, także zabieramy się za gotowanie. Rozbiliśmy się na kempingu należącym jakby do zorganizowanym na potrzeby festiwalów. No i gotujemy. Bardzo proste danie, ale szybkie.
Pasta sos za euro. Bolognese. trzydzieści sekund i gotowe.
Mogłeś mi tego nie mówić. O kurczę, mogłeś mi tego nie mówić. Hmm. Nasz drugi dzień w Bad Kissingen. Tym razem skupiamy się na tym, co jest na kempingach, co tutaj można zobaczyć, bo o ile targi e, prezentują przede wszystkim nowe pojazdy, nowe patenty i nowe rozwiązania, a więc spory budżet, to tutaj możemy zaobserwować różne samodzielne przeróbki. Jest sporo na przykład samochodów strażackich, w które nie do końca ktoś starał się ingerować. E, tak, z takich ciekawszych pojazdów strażackich to ten za mną e, z podnoszonym dachem po prostu do spania. Widziałam wczoraj wieczorem, jak ludzie tam siedzieli. E, wyglądało to bardzo przytulnie. Jest tu mnóstwo busów przerobionych na kampery, e, ogromna ilość pick-upów z zabudową kempingową, co mnie zaskoczyło, dlatego że e, No, moje doświadczenia na wszelkiego rodzaju kempingach w Polsce yy, były takie, że po prostu nie widywałam tych samochodów. Żeby zobaczyć i w ogóle uzmysłowić sobie, jak to może wyglądać, musiałam szukać w internecie, a tutaj jest tego po prostu od groma. E, zazwyczaj mam wrażenie, że na Toyotach jednak, ale niekoniecznie i nie zawsze, też jest sporo Rangerów. A to, co różni te wszystkie samochody od, od tego zestawu, którym my przyjechaliśmy, jest własne ogrzewanie. Zazdrościliśmy wszystkim tym pomrukom w nocy, bo wiedzieliśmy, że mają po prostu webasto, a my nie. Było dosyć chłodno tym razem. Mimo że jednak jak się już schowaliśmy pod kołdrę i nie wystawaliśmy nawet o kawałek, to wtedy rzeczywiście było ciepło. Spieszę właśnie pożegnać kaczkę z budową, z zabudową kempingową. To jest pojazd, który nam się po prostu podoba. Z nami jest Brutus, czyli przyczepka microcamper, promująca ideę mikrokarawaningu, ale stanęliśmy dla kontrastu przy czymś takim, czyli troszeczkę innej idei, innym podejściu do karawaningu. <laughs> Również ciekawe, ale ogromne. Teraz dopiero widzimy skalę tego. Także mikrokarawaning rządzi, ale ta druga opcja też jest ciekawa. W Bad Kissingen nie może zabraknąć też polskiego akcentu, a jednym z nich jest obecność przedstawiciela R T O, czyli rodzinnej turystyki offroadowej. To już któryś z kolei Unimog przez nas spotkany. Widać, że są to bardzo popularne samochody w Niemczech. Wyglądają no naprawdę ciekawie, podobno są dość głośne, ale mimo wszystko bardzo atrakcyjny pojazd kempingowy. A za mną dopiero druga odnaleziona kaczka. Zajrzałam przez okno do środka, wygląda na fajne, klasyczne wykończenie, choć to dość podstawowa, podejrzewam, że jednak przede wszystkim letnia wersja kampera. Ale bardzo fajne, no jak się widzi tą kaczkę, ja się po prostu cieszę na widok takich samochodów. Moim zdaniem są przepiękne, jest tu dużo wspaniałych samochodów, rządzą tutaj ciężarówki, ale jak widzę kaczkę, to ten widok cieszy mnie najbardziej.
Kurde, sky is the limit po prostu. Niemcy chyba wymyślili wszystko, jeśli chodzi o offroad. No zobaczcie chociażby to. Co to jest? Ja się pytam. Co to jest?
Ale kabina.
I chyba na sprzedaż, bo jakieś ulotki są. Pewnie jakieś dwieście tysięcy euro. Jeszcze z podnoszonym dachem. Coś pięknego.
I to się nazywa pojazd wyprawowy sześć na sześć. Podeszłam do przodu zobaczyć, jaka to marka, ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale wygląda niesamowicie, po prostu kosmita i rodzynek na tym kempingu. Fajna fura.
Styrpuch. Tak się nazywają chyba. Stajer, Stejer, Stejrpuch. sześć na sześć to jest to.
Znaleźliśmy jedyną taką tutaj w tym miejscu w Niemczech, w Bad Kissingen, kaczkę bardzo podobną do naszej. Widzimy, że tą kabinę z tyłu trzeba uciąć, bo jest po prostu trochę mało miejsca. No ale zobaczyliśmy coś takiego, niestety nie ma właścicieli, więc nie zajrzymy do środka. Bardzo chciałam ich o to poprosić, żeby nas wpuścili i pokazali nam co i jak rozwiązali.
Czasem nie trzeba kombinować, wystarczy trochę pomyśleć. Chociaż to na jedno wychodzi. Wystarczy kupić tira, wstawić przyczepkę i camping offroadowy gotowy.
Na dzisiaj to wszystko. Zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek. Mamy nadzieję, że ten z Bad Kissingen Wam się podobał, bo nam bardzo. Musimy przyznać, że wizyta tutaj to był strzał w dziesiątkę. Niesamowite miejsce, niesamowite samochody. Myślę, że za rok tu przyjedziemy znowu.